Hej kochani, dzisiaj mam dla Was obiecany filmik o lakierach pękających. Jak może pamiętacie, niecały rok temu na moim kanale po raz pierwszy pojawił się temat e, lakierów pękających. Wtedy demonstrowałam Wam, jak dokładnie pro, ten proces przy, e, przebiega, w sensie pękanie, jak to wszystko wygląda i jak malowanie takim lakierem wygląda. E, dzisiaj chciałabym Wam tak bardzo króciutko i nie zagłębiając się w szczegóły opowiedzieć o e, kilku lakierach pękających, które mam, e, ponieważ mam lakiery z różnych marek. I pierwsza sprawa, jaka mi się nasuwa e, już po tym, jak mam lakiery z różnych marek, to jest to, że według mnie po prostu nie ma sensu kupować lakierów e, drogich pękających. E, ponieważ no, jak na moje laickie oko, wszystkie lakiery, które ja posiadam, pękają w mniej więcej porównywalny sposób. Mnie się ten um, sposób pękania podoba najzwyczajniej w świecie. Nie, według mnie niewiele one się między sobą różnią. I e, nie ma sensu wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na przykład na czarnego czy białego e, pękacza z, powiedzmy z O P I, skoro możemy go kupić za osiem złotych e, z Wibo czy z jakiejś innej tańszej marki. Na chwilę obecną na rynku wiele marek, bo nie chcę mówić, że wszystkie, ale wiele marek tutaj proponuje nam e, pękające lakiery. E, zarówno takie lakiery ma e, Golden Rose, zaraz Wam je pokażę. E, tak jak Wam ostatnio mówiłam, Wibo Lovely też wprowadziło, ma je Vipera, ma je Delia, Bell. E, no wiele, wiele lakierowych marek zaopatrzyło się w, w, takie, w takiego właśnie rodzaju lakiery. E, I tutaj jeżeli chodzi o te lakiery, to ja raczej bym sugerowała się kolorami niż, e, niż markami. Bo jeżeli mamy jakiś kolor taki standardowy, tak jak na początku mówiłam, czarny albo biały, to znajdziemy go, wydaje mi się, że w każdej marce i tutaj już nie ma znaczenia, z jakiej marki go kupimy. W niektórych gamach kolorystycznych niektórych marek znajdują się kolory, których nie ma w innych markach i myślę, że tym raczej powinniśmy się kierować, jeżeli jesteśmy takimi kolorami zainteresowane, bo też nie jest powiedziane, że trzeba mieć wszystkie kolory tęczy, jeśli chodzi o pękacze. Są osoby, którym wystarczy tylko na przykład czarny albo tylko biały. Ja tych kolorków mam kilka i może zaraz Wam je pokażę. Zaczniemy właśnie od e, lakierów z Golden Rose, które pokazałam Wam na samym początku. Te lakiery e, kosztują w okolicach trzynastu do piętnastu złotych, to też zależy od miejsca. E, możecie spróbować poszukać ich na e, stoiskach Golden Rose, bądź w punktach Golden Rose, bądź w jakichś tam mniejszych drogeriach, gdzie Golden Rose jest sprzedawane. Ja również ze swojej strony podam Wam namiary na sklep internetowy. Pierwszy, który mam, to jest taki piękny granat.
On tutaj troszeczkę jaśniej wypada. Osobiście bardzo go lubię i to jest numerek zero siedem. Następny kolorek, który mam, to jest czerwień, czyli też dosyć taki klasyczny kolor. Bardzo fajnie wygląda na kolorach jasnych. Piękna krwista czerwień i to jest numerek zero trzy. I trzeci lakier z Golden Rose, który ja mam, to już jest róż. Nie wiem, czy tutaj na, nawet na fuksję nie wygląda, ale w, na żywo jest to taki bardziej ostry róż i to jest numerek zero cztery. Więc to są cztery lakiery z Golden Rose. Niedługo na moim blogu pojawi się szczegółowa recenzja wraz ze zdjęciami, jak one wyglądają na paznokciach, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście tradycyjnie zapraszam. E, moje dwa najnowsze nabytki, które już Wam pokazywałam, to są lakiery z Wibo Lovely, no jak tam to nazwiemy. One się nazywają Special Effect, tutaj jest nawet Cracking Magic na tej, na tej zakrętce napisane. E, I ja mam je w odcieniu zero jeden i zero dwa. zero jeden to jest ten biały, który mam zresztą też teraz na paznokciach, tylko że moje paznokcie już są od e, kilku dni, więc nie wyglądają jakoś bardzo atrakcyjnie, więc wybaczcie. E, I żółty, którego jeszcze na, na paznokciach nie używałam. Bardzo mi się podoba to, jak, jak ten lakier pęka i pomimo, że to jest chyba najtańszy pękający lakier, który ja posiadam, to myślę, że nie w niczym nie ustępuje innym e, droższym lakierom. E, wiem, że na przykład od niedawna Inglot ma również pękające lakiery, ale osobiście chyba sama się nie skuszę, żeby sobie taki lakier kupić, no chyba że wyjdą z jakimś tam super kolorem, który bardzo wpadnie mi w oko, bo uważam, że dwadzieścia osiem złotych za lakier pękający to jest no po prostu za dużo. Mm, moje najstarsze pękające lakiery to są oczywiście P dwa, które, które widzieliście i które wielokrotnie pokazywałam i też pojawiały się w różnych postaciach na moich paznokciach. To, co na pewno ze swojej strony chciałabym Wam podpowiedzieć, jeżeli chodzi o pękające lakiery, to to, żeby bardzo uważnie je dokręcać, bo o ile w przypadku normalnego lakieru, nawet jeżeli troszeczkę niedokładnie go dokręcimy, to on nam zgęstnieje, ale to nie będzie tak momentalnie, o tyle te lakiery zasychają w bardzo szybkim czasie i zostawiając sobie je niedokręcone, po prostu możemy je momentalnie zniszczyć, a byłoby szkoda najzwyczajniej w świecie. Um, tak więc mam e, srebrny zero dwadzieścia Silver Blast i zero dziesięć Black Explosion. Ja nie jestem e, pewna, ile one kosztują w Niemczech, bo one są dostępne tylko w Niemczech, w drogeriach D M, ale podejrzewam, że nie więcej niż dwa euro, więc też jest to kwota bardzo w porządku. Taki, wydaje mi się, że najdroższy, jaki mam, to jest China Glaze, lakier pękający metaliczny.
Um, Hot Metal on się tak nazywa. Jego mam dzięki, dzięki uprzejmości Sabaty. E, powiem wam, że y, sama pewnie nie będę się zaopatrywać w lakiery pękające, jeżeli chodzi o China Glaze, bo no chyba że w ten turkusowy. Myślę nad tym turkusowym jeszcze, bo nie, nie, nie spotkałam innego tańszego turkusowego. Te lakiery różnie, różnie, że tak powiem, chodzą, jeśli chodzi o cenę. Na pewno jest to ponad dwadzieścia złotych, bliżej trzydziestu, więc tutaj też dlatego mam taką zagwozdkę, ale już w przypadku lakierów China Glaze jest dużo kolorów takich, tak jak chociażby cała ta seria metaliczna, której nie znajdziemy w innych markach, ale to też trzeba po prostu takie kolory lubić, one nie do wszystkiego pasują. Ten na przykład bardzo fajnie będzie wyglądał na jakimś albo bardzo ciemnym fiolecie, albo wręcz nawet na czarnym. I ostatni, który mam, to jest czarny z Barry M. Ja go swego czasu dostałam od małego Fufka. I to standardowy czarny lakier. Niestety nie wiem, ile te lakiery w Anglii kosztują, bo też te lakiery nie są niestety dostępne w Polsce. Tak więc, tak jak wam mówię, wydaje mi się, że kluczową sprawą teraz, jeżeli chodzi o lakiery, kiedy stały się one, znaczy o pękające lakiery, kiedy stały się one tak bardzo dostępne na polskim rynku, jest to, aby kierować się raczej wyborem kolorów niż marką, bo z tego, co zauważyłam po przetestowaniu kilku marek, one wszystkie mniej więcej e, podobnie pękają, podobnie się trzymają. E, dodatkowa sprawa jest taka, że ja sugerowałabym jeszcze używanie zawsze top coatu. Mm, Lakiery pękające wysychają na matowo i to jest bardzo fajny efekt, zgadzam się, kiedy mamy błyszczące tło i na tym jest matowa ta spękana powierzchnia, ale niestety ona bardzo łatwo się ściera i tutaj po prostu może to z czasem bardzo nieestetycznie wyglądać i tego byśmy nie chcieli. Dodatkowo ja jak sobie pomalowałam za pierwszym razem tym granatowym lakierem z Golden Rose i właśnie nie pokryłam go top coatem, to wszędzie zostawiałam na przykład na dokumentach albo na jakichś innych e, powierzchniach właśnie, e, przez to, że on się ścierał, zostawiał takie niebieskie kreski, po prostu tak jakbym, nie wiem, pisała paznokciami, o. Więc to też nie jest, nie jest fajne, więc zawsze lepiej pokryć sobie top coatem, żeby ten, ten efekt dłużej się trzymał. No i cóż, wiem też, że nie wszyscy lubią ten efekt pękających paznokci. Mnie on od początku zauroczył i jest bardzo fajnym moim zdaniem sposobem na odświeżenie naszego manicure. E, tak więc ja osobiście go polecam. Um, no i cóż, czekam na waszą opinię. Podejrzewam, że znajdzie się e, kilka osób, które nie lubią tego efektu i też e, jak najbardziej to rozumiem. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat. A dzisiaj dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!